Jest wataha. O, proszę bardzo. W środku Zielonej Góry sobie wataha <laughs> łazi. Jak pieski. No ale tam małe warchlaczki latają. Takie maciupeńkie. To ja się tam nie będę po prostu zbliżał. O, ale ich tam jest. Teraz mogę trochę podgonić rowerem. O, tam sobie poszły. Tam sobie poszły. O, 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 o. Jak się boją. To dobrze, że się mnie boją, to znaczy, że ja się nie mam co bać. One się boją bardziej. No i poszły. No ale się coś tam, o, o, tam jeszcze. Tam jeszcze widzę jednego. No tam to chyba są w pułapce, bo jest ogrodzone płotem. I jak tak go mocno zestresuję, te, te dziki, to może być szarża na mnie. O. One już są na pewno przyzwyczajone do ludzi. Ale dawno, dawno takiej licznej rodzinki nie widziałem. Tam chyba mają przejście w prawo. No, także mogę sobie pójść za nimi. Trochę oddalić. O.
One mnie widzą, wiedzą, że ja tutaj jestem. No jakbym trochę pobył, to by się zaczęły przyzwyczajać. Dobra, to tyle mi filmowania chyba wystarczy. O, ten jeden jak obserwuje.